W tym tygodniu ruszyły prace na odcinku Chocianów-Duninów. Ciekawskie oczy mogły już w środę zobaczyć wycinkę drzew wzdłuż trasy linii 303, o czym na swoim profilu w mediach społecznościowych poinformował burmistrz Tomasz Kulczyński. To właśnie za sprawą skuteczności włodarza naszej gminy, który już w kampanii wyborczej z 2018 roku zapowiedział, że zajmie się powrotem Chocianowa na kolejową mapę Polski, wszyscy będą mogli skorzystać z tego rodzaju transportu. O efekty działań Tomasza Kulczyńskiego zapytaliśmy samych mieszkańców.
Bo może by się gdzieś można było dostać w inne kierunki.
Będzie pan korzystał z pociągów?
Na pewno. Będę. No.
To jest bardzo dobry pomysł, dlatego że na przykład z Wrocławia do Lubina można dojechać, a ten kawałek tutaj brakuje. Także myślę, że to jest bardzo dobry pomysł.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, że będzie kolej. Czekamy na to. Na przykład do Żar, do Wrocławia, no wszędzie.
No pociąg może się przydać komuś, kto nie ma samochodu. Jeździ do szkoły czy gdzieś dalej, nie? Nieraz trzeba użyć samochodu, a można sobie pociągiem się przejechać. Taniej <laughs> i wygodniej. Nad morze czy gdzieś pojechać sobie z laptopem, piwko wypić, coś jechać, a nie tuć się samochodem 10 godzin, szybka kolej i jesteśmy już nad morzem, nie?
Dobrze uważam. Przydałoby się.
Jest to dobry pomysł?
I tak pociągiem nie jeżdżę, tylko samochodem, ale nie zaszkodzi.
Mhm.
Będzie połączenie z Rokitkami, nie?
Mhm.
Z Chojnowem,
Tak. Z Legnicą, być może z Wrocławiem.
Legnica, Wrocław. No, nie każdy posiada samochód. Ludzie mają połączenia lokalne, nie?
Mhm.
Uczniowie do szkół, do tego, nie? Żeby mieli dojazdy jakieś.
Lepszego nie mogli mieć. Bardzo dobry, niech wraca.
A dlaczego?
Na przykład ja mam dziecko i będzie na studia dojeżdżało do Wrocławia, tak? Bardzo wiele możliwości to daje. Przede wszystkim może komunikacja samochodowa się zmniejszy w tym momencie, jak będzie pociąg, tak? Dojedziemy sobie do Chojnowa, do Legnicy. Także jak najbardziej, jak najbardziej za.